Ale przejdziemy sobie, słuchajcie, na stronę Node.js, gdzie sobie właśnie taki Node.js pobierzemy. W zależności od tego, jaki macie system operacyjny, instalacja może się różnić. My mamy teraz Windows 11, więc zajmiemy się instalacją właśnie na Windows 11. Co warto powiedzieć, że aby kod Wam działał, ważne jest, abyście mieli tą samą wersję. Nas ogólnie interesuje, jak sobie wejdziemy tutaj, to jak sobie zobaczymy, mamy tutaj trzy numerki. Pierwszy numerek, drugi numerek i trzeci numerek. Nas interesuje ten pierwszy numerek tutaj. Ważne, aby u Was był on 22. Dwa pozostałe numerki są obojętne. To jest tak, że jeżeli Wy będziecie ten odcinek oglądać później, to będziecie mieć po prostu tutaj inną wersję. Ja mam teraz 22.14.0, ale może tak być, że potem będzie na przykład 23, 4 i tak dalej. I ważne, żeby to, co wszystko będziemy robić, robiliście na wersji 22. Jak widzicie, teraz jest to tak zwana LTS wersja, czyli wersja z długim wsparciem i jest ona też stabilna. Warto powiedzieć, że jest stabilną wersją, ale mamy też wersję 20.